T V G dziewięć, Klaudiusz Wesołek. Niegdyś moja sąsiadka udała się do lekarza z dolegliwościami żołądkowymi. No a stara, mądra lekarka powiedziała, że no ja mogę pani przepisać wiele leków na żołądek, ale najlepsze leki to macie u siebie za stodołą. No i no myślę, że to jest prawda. I jednym z takich leków jest babka. Tu mamy babkę, babkę zwyczajną. Jeszcze jest babka lancetowata o innym kształcie, ale w właściwościach bardzo podobnych. Tutaj ją też mam u siebie na podwórku, ale no w tej chwili nie mogę znaleźć. To skupmy się na tej babce zwyczajnej. Ona jest doskonałym lekiem na dolegliwości żołądkowe. Pobudza pracę żołądka z jednej strony, a z drugiej chroni ściany żołądka, a także śluzówkę dwunastnicy oraz jelit. Także stosowana zewnętrznie jest wspaniałym środkiem antyseptycznym. Jest świetna na trudno gojące, paprzące się rany, oparzenia, ukąszenia y, owadów. Y, na, zewnętrznie stosuje się y, sok, sok y, wyciśnięty z babki lub po prostu przykłada się liść. No tylko trzeba pamiętać, żeby liść umyć no, przed przyłożeniem, bo no, brudny może, może spowodować więcej szkody niż pożytku. No poza, poza terenami wiejskimi można go spotkać także w mieście, na, na miejskich trawnikach można spotkać liść yy, babki, ale, ale no, w mieście są różne metale ciężkie, inne, inne zanieczyszczenia, także lepiej wybrać się, wybrać się gdzieś na wieś za miasto i, i tam, tam nazbierać liść babki.